Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejna część cyklu Maraton Ósmoklasisty z Matematyki 2023. No hej, ty tak lubisz. Najlepiej to zasłoń wszystko. Ty jesteś główną gwiazdą tutaj. Dzisiaj również zadanie z Discorda, także dzięki Cyrkuczas, nie wiem jak to się czyta, może jakoś tak, za zadanie na Discordzie. Uznałem, że też takie mniej typowe, nie jest jakoś mega trudne, ale no nie ukrywajmy, że na egzaminie ósmoklasisty mega trudnych zadań nie ma, więc powoli, powoli zbliżamy się już do końca, więc tak, żeby was też troszkę uspokoić z tymi zadaniami, sprawdźcie, czy byście byli w stanie zrobić, bo wydaje mi się, że realne zadanie na egzamin jak najbardziej dzisiaj.
A po co mi ta matma?
Także do waszego egzaminu zostały już 4 dni, także 4 dni, 4 zadania. Dzisiaj zadanie z grania stosłupa. Oczywiście, jeżeli chcecie wspomóc algorytm YouTube'a, napiszcie hashtag w komentarzu Maraton 2023. Zarówno ja, jak algorytm będziemy wdzięczni. No i zapraszam na Discord, jeżeli byście chcieli na przykład wiedzieć, czy nie będę robić w najbliższym czasie może jakiegoś live'a. O. Dwa jednakowe sześciany sklejono ścianami w sposób przedstawiony na rysunku. Oblicz objętość powstałej bryły, jeżeli długość odcinka AB wynosi 7 pierwiastków z 6. Oczywiście dajcie sobie chwilkę, spróbujcie sami zrobić to zadanie, a jak zrobicie, to sprawdźcie swoje rozwiązanie. No dobra, to są sześciany. Czyli jeżeli to są sześciany, to wiemy, że wszystkie krawędzie obu sześcianów w takim razie są dokładnie takie same. Czyli tu jest A, tu jest A, no ogólnie wszędzie jest A. Natomiast to, co oni nam dali w tym zadaniu, to to, że ta długość tutaj, o, tak jakbyśmy ją narysowali, to to coś ma 7 pierwiastków z 6. To wiemy w tym zadaniu. No i na podstawie tylko tego mamy obliczyć objętość powstałej bryły. No dobra, objętość powstałej bryły. Można to ugryźć na dwa sposoby. Możemy po prostu obliczyć objętość jednego sześcianu i pomnożyć przez 2, no albo możemy po prostu policzyć, że to jest objętość takiego prostopadłościanu. No dobra, no to powiedzmy sobie szczerze tak. Jak tu wykorzystać właśnie tą przekątną? Ważna rzecz jest taka, żeby coś sobie na tym rysunku dorysować. I tym czymś, co by było warto dorysować na tym rysunku, byłby sobie taki odcineczek od punktu A, no tutaj do tego wierzchołka, możemy go sobie nazwać jako C. O, dlaczego? Bo wiemy na pewno, że między właśnie tym zielonym odcinkiem A, tak naprawdę tą krawędzią A, na pewno będzie kąt prosty. W końcu to sześcian, więc wszystkie ściany ma pod kątem prostym do siebie, więc również ta krawędź, ta przekątna, można powiedzieć, podstawy, będzie pod kątem prostym do tej krawędzi. No i teraz tak, jak to wykorzystać? Zauważcie, że ja może narysuję spód tej naszej bryły osobno na rysunku już na płasko. To by wyglądało mniej więcej tak. Oczywiście tu będzie A, tu będzie A, Tu będzie A, no wszędzie będzie A, bo to będą kwadraty. No oczywiście tu są wszędzie również kąty proste, no nie będę może wszystkich zaznaczać, myślę, że to jest oczywiste. Dobra, zaznaczyłem wszystkie. No i tak tu jest nasz punkcik C, a tu jest tak naprawdę punkcik A. Tak? I ta nasza zielony odcinek to jest taki odcinek. Czemu ja chcę to policzyć w jakiś sposób? No bo zobaczcie, że jeżeli tą długość miałbym w A, to mógłbym tu jakiegoś Pitagorasa zapisać, że ta długość do kwadratu plus ta długość do kwadratu da nam to coś do kwadratu. Tylko chcielibyśmy mieć wszystko w jednej niewiadomej a. Więc może podpiszemy sobie to tutaj jako jakiś x, czyli to byłby nasz x. Czy macie pomysł, jak wyznaczyć x-a? Co? No zauważcie przecież, że tutaj również jest trójkąt prostokątny. Ten tutaj. Połowa tego prostokąta można powiedzieć. A długość na dole całego tego boku odtąd dotąd, no to będzie 2a. Więc my możemy Pitagorasa zapisać takiego, że nasze 2a jako nasza przyprostokątna do kwadratu, ten nawias jest istotny, ten tutaj. Jeżeli nie widzieliście moich właśnie najczęstszych błędów, jakie robicie na egzaminie ósmoklasisty, to tu trzymajcie link do tego materiału. O tym mówiłem w części chyba numer 2. Także tu akurat idealnie, żeby się nie dać złapać. No i do tego trzeba dodać tą przyprostokątną do kwadratu, no ponieważ to jest tylko jeden symbol, więc tam nawias nie ma tutaj znaczenia i to musi być równe x kwadrat. Dobra, no to 2a do kwadratu to zarówno dwójkę, jak i a podnosimy, czyli tu będzie 4a kwadrat dodać a kwadrat równa się x kwadrat. No i teraz trzeba to dobrze dodać. A kwadrat to można powiedzieć jest jakieś jabłko, a tutaj oczywiście w domyśle stoi jedynka, czyli 4 jabłka dodać jabłko to będzie 5 jabłek, czyli 5a kwadrat równa się x kwadrat. No i teraz tak, czy my chcemy samego x-a? No niekoniecznie chcemy samego x-a, może sam x kwadrat będzie ok. Zostawimy póki co, bo zauważcie, że teraz chciałbym narysować właśnie ten trójkąt. Ja go też tu mogę ewentualnie wyrzucić z boku, żebyśmy sobie się zorientowali, o co mi to tutaj chodzi. Tak, i tutaj wiemy, że jest nasz A, a tutaj jest ten nasz x, a tutaj wiemy, że jest 7 pierwiastków z 6. No i tutaj również twierdzenie Pitagorasa można zastosować. Ja może tu napiszę, że tu było twierdzenie Pitagorasa. O, to tutaj również mogę zapisać twierdzenie Pitagorasa, że no co, ta przyprostokątna do kwadratu, czyli że mój x do kwadratu dodać moja druga przyprostokątna do kwadratu, czyli dodać a kwadrat, musi mi dać przeciwprostokątną do kwadratu, czyli moje 7 pierwiastków z 6 do kwadratu. No i co? No oczywiście, no niby jest problem, natomiast zauważcie jedną rzecz. Przecież my wiemy, że całe x kwadrat mamy tutaj, więc zamiast x kwadrat możemy wrzucić 5a kwadrat. To możemy wrzucić sobie tutaj. No i tak zróbmy, czyli dostaniemy tutaj, że to jest 5a kwadrat, dodać a kwadrat, no i tutaj trzeba to teraz dobrze policzyć. 7 do kwadratu 49, pierwiastek z 6 do kwadratu to będzie 6, tak? Pamiętajcie, że mnożenie do kwadratu to każdy czynnik do kwadratu osobno podnosicie. No to 5 jabłek dodać jabłko, to tym razem 6 jabłek Czyli 6a kwadrat równa się, no i 49 razy 6. Słuchajcie, no można by to mnożyć, natomiast to jest zadanie sprytne, bo nie trzeba. Zostawmy 49 razy 6. Zaraz zobaczycie dlaczego. No może moglibyście to mnożyć, a potem dzielić, albo można nie robić ani jednego, ani drugiego. Bo my chcemy się pozbyć tej szósteczki teraz, tak? Która stoi przed a kwadrat. No to my musimy to podzielić przez 6. A jeżeli podzielimy przez 6, to po lewej stronie zostanie a kwadrat, a po prawej stronie no 49 razy 6 podzielić przez 6, no to szóstka nam zniknie, czyli zostanie nam 49. Bęk. Pięknie. A jeżeli a kwadrat jest równe 49, to wiemy, że a to będzie pierwiastek z 49, czyli tak naprawdę będzie to równe 7. Pięknie. No dobrze, pokażą nam obliczyć objętość powstałej bryły, czyli dwóch sześcianów. No to może najpierw sobie, czyli tak, ta nasza objętość to będzie 2 razy, bo dwa sześciany i wzór na objętość jednego sześcianu to jest a do trzeciej. No tak, to jest objętość sześcianu naszego. O, jak coś. No i zostało nic, tylko wstawić za a siódemkę, czyli mamy 2 razy 7 do potęgi trzeciej. No dobrze, równa się, to będzie 2 razy 7 do kwadratu to jest 49 i 49 trzeba jeszcze przez 7 pomnożyć. No dobra, to mnożymy. 7 razy 9 to będzie 63. 7 razy 4 to będzie 28 i 28 dodać 6 to będzie 34. Czyli tu mamy 2 razy 343. No to 2 razy 343 to chyba będzie 686. No i teraz uwaga, czy były jednostki? Nie było tu jednostek, więc nie ma problemu, nie musicie pisać. Ewentualnie jak bardzo chcecie, to możecie napisać, że to jest jednostka jakaś do potęgi trzeciej, natomiast nie trzeba, nie byłoby problemu. Czyli nasza odpowiedź do zadania w takim razie: powstała bryła ma objętość 686. No i koniec takiego zadania. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, jaka trudność w skali od 1 do 10, gdzie jedynka proste, a dziesiątka mega trudne. No i oczywiście nie zapominajcie o hashtagu w komentarzu E8 na 100%. No może jakieś szczęście to przyniesie, nie wiem, zobaczymy. Miłego dnia życzę i do usłyszenia. Pamiętajcie, że zadanka pojawiają się codziennie o 20 aż do waszego egzaminu.
A po co mi ta matma?
A tu trzymajcie właśnie najczęstsze błędy, które robicie na egzaminie ósmoklasisty. Może się przydać. Zapraszam na całą serię.